Za wyjątkowe osiągnięcia na rynku flotowym i motoryzacyjnym osoby, firmy, podmioty gospodarcze otrzymały statuetki Fleet Leader dwa tysiące trzynaście. Fleet Leader dwa tysiące trzynaście dla firmy Peugeot Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Za zrealizowanie dostawy tysiąca trzystu samochodów do Poczty Polskiej i wygranie kolejnego przetargu na dostawę osiemset pięćdziesięciu modeli dla Poczty Polskiej. Fleet Leader dwa tysiące trzynaście dla firmy Hyundai Motor Poland Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Za najwyższy wzrost rok do roku sprzedaży nowych samochodów osobowych do firm wynoszący czterdzieści cztery procent i awans o cztery miejsca w rankingu najlepiej sprzedających się marek. Fleet Leader dwa tysiące trzynaście dla firmy LeasePlan Fleet Management Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Za zdobycie pozycji lidera pod względem liczebności łącznej zarządzanej i finansowanej floty na polskim rynku Car Fleet Management z łączną liczbą dwudziestu jeden tysięcy pięćdziesięciu ośmiu samochodów. Fleet Leader dwa tysiące trzynaście dla firmy Renault Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z marką Dacia. Za rewelacyjne wprowadzenie na rynek modelu Dacia Dokker, który z wynikiem tysiąca siedmiuset trzech sprzedanych sztuk zajmuje trzecie miejsce w segmencie. Fleet Leader dwa tysiące trzynaście dla firmy Fiat Auto Poland Spółka Akcyjna. Za utrzymanie pozycji lidera w segmencie samochodów dostawczych, wzrost na poziomie trzech i siedmiu dziesiątych procent i udział w rynku na poziomie dwudziestu czterech procent sześćdziesięciu jeden setnych, co jest wynikiem niemal dwukrotnie lepszym niż marka zajmująca drugie miejsce. Fleet Leader dwa tysiące trzynaście dla firmy Sobiesław Zasada Centrum Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Spółka Komandytowa. Za uruchomienie najnowocześniejszego w Polsce i jednego z najnowocześniejszych w Europie ośrodka doskonalenia techniki jazdy w Bednarach. Fleet Leader dwa tysiące trzynaście dla Marcina Zawady, kierownika floty Lotte Wedel Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Za wdrożenie i realizowanie od sześciu lat programu poprawy bezpieczeństwa floty firmowej Ktoś na Ciebie czeka. Fleet Leader dwa tysiące trzynaście dla Międzynarodowej Kancelarii Prawnej Hogan Lovells Warszawa L L P. Za rzetelną i profesjonalną edukację prawno-podatkową rynku flotowego. Fleet Leader dwa tysiące trzynaście dla firmy Volkswagen Group Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z marką Skoda. Za zajęcie dwóch pierwszych miejsc w rankingu sprzedaży nowych samochodów do firm z modelami Fabia i Octavia. Certyfikat uczestnictwa w długodystansowym teście flotowym dwa tysiące trzynaście otrzymały firmy Volkswagen Group Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Testowany samochód Seat Leon. Kia Motors Polska Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Testowany samochód Kia Ceed. Ochrona Juventus Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
Hyundai Motor Poland Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Testowany samochód Hyundai i czterdzieści Wagon. Euroserwis, autoryzowany dealer Hyundai. Testowany samochód Hyundai i trzydzieści Wagon. Toyota Motor Poland C O Limited. Testowany samochód Toyota Auris. General Motors Poland Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Testowany samochód Opel Astra S T L P G.